Teraz jest ładniejsza rybka chyba.
Ja też mam to trzyma.
Co ty mówisz? Dwa, dwa takie same.
No zobacz, patrz.
<laughs> No tego to jeszcze nie było.
Ale jaja.
Dwa ładne szczupaki w tym samym momencie.
Ale jaja.
<laughs> Ty, a kto,
Zobacz, aż, aż, aż tu podprowadzę go, nawet jak się zepie, to nic się nie stanie.
a kto, bierze, kto bierze podbierak? Mamy tylko jeden. <laughs> Siemanko. Jest połowa sierpnia, czyli sezon szczupakowy jeszcze się nie zaczął. Ale mimo to postanowiłem sprawdzić, może akurat coś się odezwie. Szczerze mówiąc, to nie mam pojęcia, gdzie szukać tego szczupaka, czy na jakichś spadach głębszych, czy przy samych trzcinach. Jest to duże jezioro, ale niestety nie ma w nim dużych szczupaków. Tu siedemdziesiątka to już jest okaz. Raz na rok komuś uda się złowić szczupaka ponad metr, ale to jest na tylu wędkarzy to jest praktycznie nic. Także zobaczymy, jak to będzie. No jest pierwszy maluszek. Jest trzeci szczupaczek, nieduży. Rapala, jak widać, łowna.
Rzucałem kilka góreczek podwodnych, ale jak widać efekty są tylko przy trzcinach. Tak więc nie ma co kombinować. No i mamy czwartą rybkę. Mieliśmy. <laughs> No ten był ładniejszy już. Szkoda. Jak widać, rapalka się świetnie sprawdza. Może jedyna wada jej taka jest, że nie jest selektywna, bo dużo tych maluchów na nią bierze. Ale duże ryby też się trafiają oczywiście. Słuchajcie, jak ktoś z was ma taką i nie używa, to chętnie bym odkupił, chyba że może polecicie mi jakiś sklep, w którym jeszcze one są. Bo naprawdę jak na żadną inną przynętę nie bierze, ta zawsze mi uratuje dupę, że tak powiem. Jest rybka. Piąte branie. Ale znowu maluch. I szósty szczupaczek dzisiaj. Z głębszej wody.
Ale... Chcesz podbierać?
Nie. No i siódma sztuka. Kurwa! <laughs> No i był ósmy, ale ładny. No czemu te duże się zrywają cały czas? Dziewiąte branie. O, sam się odpiął ładnie. Dziesiąte branie. Nie wiem, czy to ósma ryba, czy dziewiąta. Ale podsumowując, to nie jest źle. A jeszcze nie koniec łowienia.
No nie biorę podbieraka, już to wlecę na dół, tam w dupie mam.
Tym razem koleżce się poszczęściło. Ogólnie jedenasta chyba. No jedenaste branie, tak? Dobrze mówię?
No jakbyś się odczepił sam, to było...
Już nie wiem, która to jest dzisiaj ryba, ale przy montażu wszystko się okaże.
Dwa naraz nie pierdol się.
Czekaj, czekaj. No, teraz jest ładniejsza rybka chyba.
No? Ja też mam się tym.
Co ty mówisz? Dwa, dwa takie same.
No zobacz, patrz.
<laughs> No tego to jeszcze nie było.
Ale jaja.
Dwa ładne szczupaki w tym samym momencie.
Ale jaja.
<laughs> Ty, a kto,
Zobacz, aż, aż, aż tu podprowadzę go, nawet jak się zepie, to nic nie stanie.
a kto, bierze, kto bierze podbierak? Mamy tylko jeden. <laughs>
Zobacz, jakie jaja. Pierwszy, pierwszy raz.
Dobra, ten jest... Weź podbierak sobie, ten jest w miarę dobrze zapięty, <laughs> ale jaja niesamowite.
Damian... <laughs>
Świetna sprawa.
Dobra, ja go wezmę w rękę. Dla mnie może się odpiąć tak do wypuszczenia.
Ja też. No dla mnie też. No w końcu miarowe.
A, dobra.
Normalnie wspaniała sprawa. <laughs> Leć.
Ale coś mu nie wyszło. Najlepiej jakby się sam odpiął.
Normalnie szaleją te szczupaki dzisiaj. <laughs> Niesamowite.
No ten to miarę ma na pewno.
Fajna rozgrzewka przed prawdziwym sezonem.
No fajnie, żeby się ładnie odpiął i go wypuścił. Można by...
To na dziś to chyba tyle. Spływamy powoli do domu. Dzień uważam za udany. Rano pięć brań, później z koleżką jeszcze ponad dziesięć prawdopodobnie, łącznie kilkanaście ryb wyciągniętych. Jak na początek sezonu to nie jest źle. Szkoda tylko, że takie małe.